Geografia Chorwacji w minutę. Powierzchnia 56 594 km2. Daje to 125. miejsce na świecie. Liczba ludności 4 149 000, 120 miejsce na świecie, 76 osób na kilometr kwadratowy. Stolica Zagrzeb. Typ państwa republika parlamentarna. Jednostką monetarną jest jedna kuna, która dzieli się na 100 lip. Domena internetowa HR. Kod samochodowy HR. Kod telefoniczny plus 385. Najwyższy punkt Vrh Dinare 1831 metrów nad poziomem morza. Długość granicy 1982 km. Długość wybrzeża wraz z wyspami to 5835 km. Największa wyspa Krk 405 km2, największe jezioro Vransko 30,7 km2. Dziękuję za uwagę. Oceń, skomentuj, zasubskrybuj.